Con gli adesivi di oggi, se vuoi sostenere il peso di una piastrella, devi realizzare degli impasti duri, e questo a svantaggio della lavorabilità in generale e soprattutto della bagnabilità.
Chcąc zapewnić utrzymanie ciężaru płytki, używając obecnie dostępnych klejów, musisz zrobić gęste mieszanki ze szkodą niestety dla urabialności, a przede wszystkim ze szkodą dla pokrycia.
D'altro canto i piastrellisti non si fidano a fare impasti duri, perché garantirebbero una buona bagnabilità, ma non sorreggono la piastrella.
Jednak z drugiej strony płytkarze nie ufają płynnym mieszankom, które mimo tego, że gwarantują dobre pokrycie, jednak nie utrzymują ciężaru płytki.
Allora c'è bisogno di qualcosa di nuovo, quindi di qualcosa che possa assomigliare a un gel, con questo comportamento di mantenere la forma, ma con la grande facilità di potersi muovere se sottoposto a una forza.
Dlatego też potrzeba czegoś nowego, czegoś co przypominałoby żel, zachowujący kształt, ale posiadający także dużą łatwość przesuwania się pod wpływem działania siły.
La consistenza fluida di H40 No Limits non impedisce un elevato comportamento tissotropico sotto il peso della piastrella.
Płynna konsystencja H40 No Limits nie obniża wysokich parametrów tiksotropowych pod wpływem ciężaru płytki.
Garantisce una bagnabilità totale con pochissimo sforzo e la sostiene anche in verticale.
Gwarantuje całkowite pokrycie przy niewielkim docisku i utrzymuje ją także na powierzchniach pionowych.
H40 No Limits è il primo gel adesivo perché unisce scorrevolezza e tissotropia, in grado di sostenere la piastrella in orizzontale come in verticale, quindi con un comportamento gel perfetto.
H40 No Limits jest pierwszym klejem żelowym, ponieważ łączy płynność i tiksotropię. Pozwala na utrzymanie płytki zarówno na powierzchniach pionowych, jak i poziomych, czyli zachowuje się idealnie jak żel.